Jeżeli chcesz dodać eSIM w Motorola Edge 70, to aby to zrobić, najpierw musimy wejść w ustawienia naszego telefonu. Przechodzimy do sieć i internet i powinniśmy tutaj znaleźć karty SIM i sieć komórkowa. Następnie mamy możliwość pobrania nowej karty eSIM, także wybieramy tę opcję. Możemy skonfigurować kartę eSIM w tym miejscu. No i wtedy otworzy nam się tylna kamera i powinniśmy móc zeskanować kod QR, jeżeli otrzymaliśmy właśnie od operatora. Jeżeli mamy kod aktywacyjny, to również możemy z niego skorzystać, wciskając tutaj wpisz kod aktywacyjny. Jeżeli mamy na przykład zdjęcie z kodem QR, no to możemy zeskanować ze zdjęcia. Otwieramy wtedy naszą galerię i wybieramy nasze zdjęcie z kodem QR. W momencie, kiedy już dodamy naszą kartę eSIM, powinniśmy tutaj znaleźć właśnie informację albo właściwie opcję z naszą kartą eSIM i w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.